Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Blacku, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zmniejszyć temperatury karty graficznej, czyli jak wykonać zabieg zwany undervoltingiem. Ale zanim już przejdziemy do samego sedna, zachęcam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz wpadnięcia na mojego Twitcha. Oczywiście link w opisie, a ja tymczasem przechodzę już do meritum. Ok, więc takim jeszcze króciutkim słowem wstępu, słuchajcie, chciałbym nadmienić, że poradnik jest przeznaczony głównie dla kart graficznych mm, o architekturze Pascal oraz Turing, czyli dla R T X-ów oraz dla G T X-ów z przedrostkiem szesnaście albo dziesięć, czyli są na przykład dziesięć pięćdziesiąt, dziesięć sześćdziesiąt albo szesnaście sześćdziesiąt, szesnaście pięćdziesiąt i tak dalej. Więc y, to było takie, taki disclaimer jeszcze. Chciałem powiedzieć, że poradnik jest w stu procentach bezpieczny, nawet jeżeli za bardzo obniżycie napięcie na waszym rdzeniu, to jedyne co się stanie, to po prostu karta y, wyrzuci sterowniki i przy-, przywróci się do ustawień fabrycznych, więc tak jak mówię, jest to w stu procentach bezpieczne. A więc w tym momencie ja już mam odpalone oba programy, które będziemy do tego potrzebowali. Jest to jakiś benchmark, który po prostu wkręci waszą kartę na maksymalne obroty oraz program M S I Afterburner. Oczywiście do wszystkiego będziecie mieli link w opisie. Więc teraz tak, jeżeli chodzi o M S I Afterburnera, w momencie kiedy zainstalowaliście go po raz pierwszy, to polecam wam sobie zaznaczyć Apply at Start, tak aby wszystkie ustawienia automatycznie tutaj się wrzucały, mm, jeżeli chodzi o odnośnie waszej karty przy restarcie komputera. Oraz musicie sobie tutaj wejść do ustawień, zakładkę ogólne i w tym miejscu musicie sobie zaznaczyć te wszystkie podpunkciki, tak aby, e, abyście mogli monitorować i kontrolować napięcie i inne parametry waszej karty graficznej. W tym momencie musicie sobie odpalić benchmark, tak aby wasza karta wkręciła się na maksymalne obroty, e, i w tym momencie ja widzę, że na mojej karcie, na moim rdzeniu napięcie wynosi tysiąc pięćdziesiąt miliwoltów, a więc powiedzmy, że chciałbym je zmniejszyć, żeby temperatura również spadła. Więc teraz tak, wchodzimy sobie w to miejsce, tutaj macie taki wykresik, to są oczywiście stokowe ustawienia mojej karty, więc powiedzmy, że biorę sobie w tym miejscu za ten punkcik, za ten punkcik przytrzymuję lewym przyciskiem myszy i powiedzmy, że chciałbym, żeby moja karta pracowała, e, z napięciem, e, powiedzmy, no może, może delikatnie na przykład mniejszym, czyli powiedzmy tak, tutaj macie oczywiście pokazane jakie napięcie, tysiąc trzydzieści jeden miliwoltów i chciałbym, żeby pracowała ona z częto-, z częstotliwością powiedzmy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt mniej więcej megaherców. Robię sobie w ten sposób i klikam sobie w tym miejscu tutaj ten ptaszek. Jak widać, w tym momencie się tutaj pokazała taka prosta i moja karta w tym momencie pracuje z, o napie-, z napięciem tysiąc trzydzieści jeden miliwoltów oraz z często-, częstotliwością tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt megaherców. Ale powiedzmy, że na przykład temperatury nadal mnie nie satysfakcjonują, więc chciałbym je jeszcze bardziej obniżyć, więc powiedzmy, że przejdziemy sobie parę kropek niżej i tu mamy już napięcie, no może nie jest takie małe, ponieważ boję się, że moja karta wrzuci sterowniki na odcinku, a tego raczej wolałbym nie chc-, a tego wolałbym uniknąć, ponieważ no dla was to by było średnio komfortowe, więc powiedzmy, że tutaj byśmy wzięli napięcie jakieś mm, tysiąc dwadzieścia pięć przy częstotliwości powiedzmy mniej więcej tysiąc dziewięćset czterdzieści megaherców. Znowu dajcie sobie tutaj OK, ten ptaszek sobie zaznaczacie i jak widzicie, napięcie w tym momencie tutaj jest mniejsze. Zaraz sobie zobaczymy.
Nie, nadal pozostało takie same. Czasami właśnie yy, wychodzi w ten sposób, że musicie na przykład kliknąć delikatnie bardziej po lewej stronie punkcik albo po prawej. Zależy, czasami jest to tro- trochę toporne i nie chce się ustawić tak, jakbyście sobie tego życzyli. Powiedzmy, ja sobie ustawię w tym miejscu, o tak na przykład. O, i w tym momencie, jak widać, moja karta pracuje na częstotliwości tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt megaherców oraz yy, na napięciu tysiąc osiemnaście miliwoltów. W ten sposób jesteście sobie w stanie zbić delikatnie temperatury waszej karty graficznej, a jeżeli nie zależy wam tak bardzo na jej prędkości, jak na powiedzmy obni- na obniżeniu temperatur, to możecie zejść delikatnie z i napięciem, i z częstotliwością, tak aby to po prostu wszystko było delikatnie chłodniejsze. To jest głównie skierowane do laptopu, ponieważ zazwyczaj karty w wersji desktopowej, czyli w wersji zwykłej, nieprzenośnej, aż tak bardzo się nie grzeją z uwagi na fakt, że po prostu mają więcej miejsca, mają większe chłodzenie, mają więcej miejsca, z którego pozyskują powiedzmy świeże powietrze i chłodne powietrze. To było na tyle w tym krótkim, ale mam nadzieję, że pomocnym poradniku. Jeszcze raz zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz wpadnięcia na Twitcha, link w opisie oczywiście. I co, widzimy się na kolejnym poradniku albo live'ie. Cześć!